Dzień dobry, dzień dobry, kłaniam się serdecznie. Bartłomiej Ryś, Polski Caravaning. Jesteśmy na finiszu naszej trzeciej podróży, trzeciej objazdówki po Chorwacji i jej kempingach. Po raz pierwszy wybraliśmy się do tego kraju w czasie po pandemii koronawirusa i tutaj o tym koronawirusie tak naprawdę nikt nie słyszał. Kempingi przygotowują się mocno do sezonu wakacyjnego. Gości już teraz jest naprawdę dużo i my tą całą naszą wyprawę już Wam zrelacjonowaliśmy na naszych social mediach, na naszej stronie, na naszych profilach na Facebooku i Instagramie. Moi drodzy, ale dzisiaj nie o kempingach, dzisiaj nie o Chorwacji i koronawirusie, a o głównym bohaterze naszego wyjazdu, czyli o kamperze znajdującym się tuż za mną. To pełna integra Dethleffs Advantage i dokładna nazwa I siedemdziesiąt pięćdziesiąt jeden D B M. Muszę korzystać tutaj ze ściągawki i chyba projektanci jeszcze muszą nieco popracować nad dobrą nazwą wpadającą łatwo w ucho. Nie zmienia to jednak faktu, że ta pełna integra przejechała z nami prawie trzy tysiące kilometrów, przynajmniej na obecną chwilę. Został nam jeszcze powrót do domu, czyli do Tczewa, do wypożyczalni Fajny Kamper w Tczewie, bo to właśnie stamtąd odebraliśmy ten pojazd na nasz wyjazd. Czas go podsumować. Z tą Integrą spędziliśmy naprawdę bardzo dużo czasu. Nie dość, że przejechaliśmy w niej mnóstwo kilometrów, to spędziliśmy w niej również mnóstwo czasu na kempingach. Korzystaliśmy ze wszystkich funkcjonalności, doskonale poznaliśmy ten samochód. Czas przedstawić Wam jego plusy i minusy. Zapraszam serdecznie na test. Pełna integra od Dethleffsa zbudowana jest na podwoziu Citroena Jumpera. Tutaj pod maską pracuje dwulitrowa jednostka o mocy stu sześćdziesięciu koni mechanicznych. Niestety jest to kamper już mający kilka lat na swoim koncie. Takich pojazdów z takim silnikiem na takim podwoziu niestety już nie kupicie. W obecnej chwili Citroeny wypuszczane są niestety tylko z silnikiem dwa dwa, co w Polsce oznacza wyższą akcyzę. Natomiast jeżeli chodzi o ten konkretny pojazd, który prawdopodobnie wkrótce trafi na rynek wtórny, ta dwulitrowa jednostka o mocy stu sześćdziesięciu koni naprawdę dobrze się sprawdziła podczas podróży po chorwackich drogach. Warto podkreślić, że spaliła naprawdę niewiele, bo wynik jedenaście przecinek siedem litra na sto kilometrów przy naszym szaleńczym trybie jazdy, bo w przeciągu dwóch tygodni naprawdę objechaliśmy praktycznie całą Chorwację e, tranzytem, lecieliśmy z prędkością maksymalną wynoszącą sto czterdzieści, nawet sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, więc ten wynik jedenaście przecinek siedem przy tak dużych wymiarach tego samochodu i oczywiście przy samym fakcie, że jest to samochód w pełni zintegrowany, to naprawdę niezły wynik. Warto podkreślić również, że w środku, w szoferce, przynajmniej tutaj w szoferce, Względem silnika panuje względny spokój, natomiast podczas naszej podróży musieliśmy poprawić parę rzeczy, parę niedoróbek, które tutaj w szoferce udało nam się znaleźć. Mówię tu chociażby o niedokręconych śrubkach, o drobnostkach, odpadającym głośniku, którego wystarczyło przemocować, przekleić, żeby wszystko funkcjonowało tak, jak być powinno i wtedy od razu poprawiliśmy sobie sam komfort podróży. Mam tu oczywiście na myśli ciszę i spokój podczas pokonywania prawie tysiąca siedmiuset kilometrów z Tczewa do Chorwacji. Szkoda, że wypożyczalnia Fajny Kamper o tym nie pomyślała. Chłopaki, mam nadzieję, że to poprawicie. Natomiast po tych drobnych poprawkach tutaj w szoferce jazda była naprawdę, naprawdę komfortowa. Całość współpracuje z sześciobiegową manualną skrzynią biegów. W szoferce mamy rzeczy jak najbardziej standardowe, czyli automatyczną klimatyzację, mamy tempomat, mamy dwie poduszki powietrzne, drzwi. Tutaj mamy od strony kierowcy jedne i tutaj te drugie główne już są z boku, nieco za fotelem pasażera. Przednie fotele oczywiście w szoferce są obrotowe. Łączna ilość osób mogących przebywać w tym samochodzie to cztery, zarówno do spania, jak i do jazdy. Pełna integra od Dethleffsa ma siedem przecinek trzydzieści siedem centymetrów długości i niespełna trzy metry wysokości, co naprawdę pozwala dosyć sprawnie nią manewrować, zwłaszcza na takich ciasnych chorwackich kempingach, jakie odwiedziliśmy podczas naszej podróży. Dethleffs Advantage, którym podróżowaliśmy, jest bardzo dobrze wyposażony, jeżeli chodzi o takie rzeczy akcesoryjne, dodatkowe. Mamy tutaj bagażnik rowerowy na trzy jednoślady, który jak widzicie wykorzystujemy zawsze do suszenia naszych rzeczy i niech pierwszy rzuci kamień ten, który tak nie robi. Dodatkowo mamy kamerę cofania kolorową, szerokokątną. Jej obraz jest przekazywany do stacji multimedialnej zainstalowanej w szoferce. Mamy też oczywiście długą markizę na całą długość praktycznie pojazdu. Na dachu zamontowano klimatyzację postojową Dometica. Ona oczywiście działa po podłączeniu do zewnętrznego źródła prądu dwieście trzydzieści i na tej powierzchni, na tej długości pojazdu sprawdza się bardzo dobrze. Co więcej, Więcej można powiedzieć też o garażu, który jest z tyłu. Garaż co prawda nie jest tak duży jak w innych samochodach tego typu, natomiast bez problemu zmieścimy tam bardzo dużo bagaży, dodatkowe akcesoria w postaci czterech krzesełek, stolika, wszelkich jakichś akcesoriów pokroju węża do wody i tak dalej, i tak dalej. Natomiast warto zwrócić uwagę na to, jak wygląda bagażnik z prawej strony, bo tam nieco go ucięto na poczet tego, żeby zrobić tam specjalne miejsce na dwie butle gazowe po jedenaście kilogramów każda. Chodźcie, zobaczcie, jak to wygląda. Główne drzwi do luku bagażowego z tyłu znajdziemy po stronie pasażera. Tu od strony kierowcy znajdziemy schowek na wspomniane właśnie butle gazowe. Otwieramy go tutaj w ten sposób, wysuwa nam się specjalna pla- platforma.
Możemy ją obsłużyć nawet jedną ręką i tutaj możemy swobodnie przełączyć źródło gazu z jednej na drugą butlę. Tu wcześniej był zamontowany Duo Control, ale jak mnie poinformowała wypożyczalnia Fajny Kamper, zrezygnowano z tego rozwiązania, ponieważ bardzo często filtr w trumie Duo Control zapychał się, zabrudzał się. Prawdopodobnie spowodowane jest to faktem, że nasz gaz dostępny właśnie w butlach gazowych nie jest zbyt najlepszej jakości. Dlatego z punktu widzenia oczywiście klientów i ich wygody użytkowania zastosowano zwykłe podłączenie, więc tu trzeba przełączać się manualnie pomiędzy jedną a drugą butlę gazową. Fajnie, że jest to tak wygodnie podane. Ta platforma wysuwa się naprawdę łatwo, nie ma z tym żadnego najmniejszego problemu. Rzadko mi się zdarza podróżować integrami, ale jeżeli teraz to zrobiliśmy, czuję się w obowiązku poinformowania Was o pewnych rzeczach związanych z przednimi szybami właśnie w samochodach w pełni zintegrowanych. Krótko mówiąc, warto je ubezpieczyć. Ich powierzchnia jest naprawdę duża, zabrudzenia to jedno, ale wypadające spod kół poprzedzających nas aut kamyczki to drugie. Taki kamyk może bezproblemowo w trakcie Waszej podróży uderzyć w tą szybę, rozbić ją, a koszty jej wymiany są naprawdę gigantyczne, więc pamiętajcie, za każdym razem takie ubezpieczenie w przypadku samochodów w pełni zintegrowanych jest wręcz niezbędne. Zanim wejdziemy do środka Dethleffsa Advantage, warto spojrzeć na drzwi. One są też w rozmiarze X L i co ważne, zmieszczę się w nich nawet ja i wcale nie mówię tutaj o swoich gabarytach szerokościowych, tylko wysokościowych. Naprawdę przy moim wzroście metr osiemdziesiąt pięć drzwi w rozmiarze X L ułatwiają wejście do pojazdu. Dodatkową zaletą jest oczywiście wysuwany elektryczny schodek, który pozwala w bardzo łatwy sposób wejść do środka. Co więcej, te drzwi pozwalały nam, ułatwiały nam właściwie wnoszenie i wynoszenie lodówki, przenośnej lodówki Dometica, którą woziliśmy ze sobą, której, z której materiał już mogliście zobaczyć na naszym kanale. Krótko mówiąc, takie drzwi przydają się nie tylko dla dużych osób jak ja, ale tak naprawdę ułatwiają codzienne korzystanie z kampera. Jesteśmy w szoferce i od niej zacznijmy. Tu mamy oczywiście dostępne dwa fotele obrotowe. Tak jak mówiłem wcześniej, one są wykonane z bardzo fajnych materiałów, bardzo miłych, przyjemnych w dotyku. Same fotele są na tyle wygodne, że pokonywanie w nich kilku, kilkuset, a nawet kilku tysięcy kilometrów nie stanowi żadnego problemu. Można je w pełni wyregulować, zarówno jeżeli chodzi o wysokość, jak i odchylenie tego tylnego odcinka, także bez problemu. Tak samo dwa podłokietniki, każdy fotel ma dwa podłokietniki, możemy regulować na wysokość, więc każda osoba znajdzie tu bezproblemowo wygodną pozycję do jazdy. Szoferka, tak jak mówiłem, jest standardowa, na szczególną uwagę zasługuje klimatyzacja automatyczna, natomiast tutaj odezwała się stacja multimedialna, chyba chciała, żebym o niej powiedział. Stacja multimedialna zasługuje na dodatkowe wyróżnienie, bez problemu podłączymy do niej telefon lub inne urządzenie. Możemy tu odtwarzać muzykę za pomocą różnych urządzeń. Cała stacja multimedialna oparta jest na systemie Android, więc Ewentualnie jakieś dodatkowe aplikacje bez problemu możemy tu zainstalować. Tak jak mówiłem, w szoferce panuje względny spokój, natomiast warto zwrócić uwagę, że te łóżko na górze, te tutaj dwuosobowe łóżko na górze podczas takich przejazdów gdzieś, wiecie, po większych koleinach albo większych dziurach potrafi mocno zakołysać i wtedy rzeczywiście je słychać. Zdarza się to jednak niezwykle rzadko. Na dodatkową uwagę, dodatkową wzmiankę zasługują przede wszystkim też te rolety z przodu. One są dorzucone tutaj już w standardzie i rzeczywiście one się przydają, zwłaszcza jeżeli właśnie stoicie w tak gorącym kraju jak Chorwacja. Wtedy cała ta szoferka, wszystkie te plastiki, które so-, znajdują się tutaj z przodu, nie nagrzewają się tak mocno, podczas gdy, wiecie, na zewnątrz temperatura potrafiła podczas naszego wyjazdu osiągnąć nawet poziom czterdziestu stopni. Wtedy te rolety naprawdę, naprawdę się przydają i klimatyzacja ta stacjonarna, oczywiście ta dachowa Dometica, jest o wiele, wiele wtedy bardziej wydajniejsza. Dethleffs Advantage oferuje cztery miejsca do jazdy i cztery miejsca do bytowania na co dzień w kamperze. Oczywiście dwa miejsca z przodu do jazdy homologowane z pasami znajdziemy z przodu w szoferce, dwa kolejne miejsca tutaj na wspólnej kanapie. Ten stolik, można by powiedzieć, w salonie jest też przesuwny, można go regulować w lewo, w prawo, więc bez problemu tutaj wokół niego zmieści się cała czteroosobowa załoga. Warto też podkreślić, że każda z okien tutaj, chociażby w tej centralnej części nad salonem, mamy takie duże, szerokie i długie okno otwierane. Każde z okien na pokładzie tego pojazdu ma moskitierę, która chroni nas przed insektami, kiedy okna są otwarte, i mamy oczywiście żaluzję do zaciągnięcia, kiedy na przykład razi nas słońce albo chcemy właśnie, żeby w środku panowała względnie dobra temperatura. Te żaluzje naprawdę robią robotę zarówno podczas letnich wojaży, jak i zimowych, bo podczas zimowych one powodują, że w środku wyprodukowane ciepło zostaje na dłużej w pojeździe. Tuż przy wejściu, a właściwie nad wejściem, znajdziemy panel kontrolny, na którym, który jest tak de facto standardowy. Warto tu wspomnieć, że zbiorniki na wodę mają po sto dwadzieścia litrów pojemności, czyli sto dwadzieścia litrów pojemności na wodę świeżą, dziewięćdziesiąt litrów na wodę szarą i dwudziestolitrowy boiler. Całość współpracuje z Trumą Kombi w wersji E, czyli mamy tutaj do dyspozycji możliwość ogrzewania wnętrza i bojlera z ciepłą wodą za pomocą albo samego gazu, albo w wersji mix, czyli gaz i podłączenie do zewnętrznego źródła prądu dwieście trzydzieści, lub możemy wyprodukować ciepło albo podgrzać wodę w bojlerze tylko bazując na samym podłączeniu do zewnętrznego źródła prądu dwieście trzydzieści. Aneks kuchenny być może nie jest bardzo przestronny, ale znajdziemy tu wszystko, czego tak naprawdę potrzebujemy. Na początku warto podkreślić, że nad moją głową pracuje właśnie w tym momencie klimatyzacja i wbrew pozorom ona naprawdę się przydaje właśnie przy tych chorwackich temperaturach. W chwili aktualnej ona jest ustawiona na siedemnaście stopni Celsjusza i pracuje sobie bardzo cicho, więc W sytuacji, kiedy używacie klimatyzacji również w nocy, podczas snu, ona nie przeszkadza. Wracając do kącika kuchennego, znajdziemy tu wszystko, czego potrzebujemy. Jest zlew, jest trzypalnikowa kuchenka gazowa, jest możliwość powiększenia tego zlewu, wszędzie są szuflady, bardzo pojemne szuflady i oczywiście lodówka działająca w trzech trybach, mająca aż sto czterdzieści dwa litry pojemności. Znajdziemy też tam specjalną szufladę, do której możemy schować duże butelki, czyli półtora i dwulitrowe. E, ważne, że takie miejsce się znalazło i pamiętajcie, żeby takich butelek, brońcie Panie Boże, nigdy nie przewozić w szufladach, bo podczas jazdy butelki się ruszają i w bardzo łatwy sposób możecie całą szufladę wyrwać z zawiasów. Pamiętajcie, że kampery do trzech i pół tony, a właśnie w takowym się znajdziemy, tym Dethleffsem możemy podróżować mając tylko kategorię B prawa jazdy, są bardzo delikatne i trzeba na nie zwracać szczególną uwagę. Ostatnią rzeczą, którą znajdziemy w tej przestrzeni, są oczywiście pojemne szafki po prawej, po lewej stronie. Tam możemy poupychać naprawdę dużo, dużo rzeczy i tuż przy wejściu znajdziemy też płaski telewizor z anteną D V B T. Dla tych, którzy lubią oglądać telewizję, znajdzie się coś miłego. Pierwsze dwuosobowe łóżko w tej Integrze znajdziemy z przodu. To było moje łóżko podczas tego wyjazdu. Wysypiałem się tutaj bez żadnego problemu, ale warto zaznaczyć, że pojazd musi być idealnie wypoziomowany, żeby właśnie tutaj się wygodnie wyspać. Każdy przechył, choćby minimalny, odzwierciedla się w naprawdę kiepskim, kiepskiej jakości snu i warto to zaznaczyć, najazdy poziomujące muszą być oczywistym, obowiązkowym wręcz elementem wyposażenia dodatkowego takiego pojazdu. Co tu znajdziemy? Zasłonki, którymi możemy odseparować się od pozostałej części pojazdu. Znajdziemy też okno nad naszymi głowami. W nocy możemy je otworzyć, żeby stworzyć sobie delikatny przewiew, delikatny chłód. Łóżko jest bardzo, bardzo duże. Dwie osoby zmieszczą się tutaj bez najmniejszego problemu. Nad głowami dwa oświetlenia z włącznikami oświetlenia L E D. Tuż pod naszą ręką są też złącza dwieście trzydzieści, gdybyśmy chcieli chociażby naładować telefon. I oczywiście pomocna tutaj w wejściu na to łóżko jest taka specjalna drabinka, którą możemy zaczepić tutaj, w tym miejscu. I w ten sposób bez problemu za każdym razem wejdziemy na to łóżko. Jeżeli byście mieli ochotę położyć tutaj dzieciaki, to na pewno wartym podkreślenia rzeczą jest ta specjalna siatka zabezpieczająca, która zapobiega wypadnięciu dziecka z tego łóżko, żeby tutaj nie spadło na dół i sobie po prostu nie zrobiło krzywdy. Końcówka D B M w nazwie tego kampera oznacza układ, który znajdziemy w jego tylnej części. I tutaj zastosowano łóżko wyspowe, królewskie, małżeńskie. Jest przynajmniej kilka określeń które mówią o tym, co znajdziemy z tyłu pojazdu. Te łóżko jest naprawdę gigantyczne, ma dwieście centymetrów długości i sto pięćdziesiąt centymetrów szerokości. Dwie osoby zmieszczą się tutaj bez najmniejszego problemu. Każda z nich ma osobną szafę na ubrania. Jest też zainstalowane oświetlenie LEDowe. Są szafki, do których możemy włożyć parę naszych rzeczy, parę naszych akcesoriów. Miejsca tutaj jest naprawdę dużo. Zanim jednak przejdziemy tutaj do tej tylnej sypialni, po lewej i po prawej stronie znajdziemy taką przestrzeń łazienkowo-prysznicową. Kabina prysznicowa jest jakby osobnym pomieszczeniem. Za pomocą specjalnej rolety możemy stworzyć po prostu taką kabinę prysznicową. Natomiast po drugiej stronie mamy do dyspozycji toaletę, małą umywalkę i lustro. I to tak naprawdę wszystko, jeżeli chodzi o wyposażenie i układ podłogowy tego kampera. Warto też zwrócić uwagę na liczne schowki w podłodze, umieszczone w podłodze, dzięki którym mamy nie tylko możliwość schowania dodatkowych rzeczy, tak żeby nie plątały się nam tutaj po prostu pod nogami, ale mamy dzięki nim również łatwy dostęp do różnych urządzeń serwisowych, jak chociażby do bojlera trumy, który znajduje się gdzieś tutaj mniej więcej pod właśnie tylnym łóżkiem. W przypadku rzeczy serwisowych mamy do niego bardzo łatwy, prosty dostęp. Wszystko w tym kamperze funkcjonowało bez najmniejszych problemów podczas całej naszej podróży, ale warto zaznaczyć jedną rzecz, która naprawdę nas mocno irytowała podczas całego wyjazdu, całej naszej wyprawy. Mianowicie chodzi o głośność całej zabudowy z tyłu i też z przodu. Mówiłem już Wam o skaczącym i skrzypiącym łóżku. Zresztą słyszeliście podczas jego otwierania. Mówię o tym oczywiście łóżku opuszczanym z przodu, że jest ono naprawdę głośne. Natomiast cały samochód również jest głośny, zwłaszcza podczas pokonywania tych autostrad z prędkością stu trzydziestu do stu czterdziestu kilometrów na godzinę. Nam to bardzo, bardzo przeszkadzało, kiedy jechaliśmy nawet tutaj tranzytem przez Niemcy, Austrię i Słowenię. Musieliśmy pokonać tysiąc siedemset kilometrów. To uwierzcie, że podróżowanie po piętnaście godzin, każdy z nas mniej więcej jechał za kierownicą tego samochodu. Podróżowanie nim było naprawdę, naprawdę uciążliwe. I to jest tak naprawdę jedyna wada, którą ja znalazłem w tej Integrze. To zwykły, ale porządny kamper czteroosobowy, którego możecie wynająć w wypożyczalni fajny kamper kropka p l lub kupić, po prostu kupić. Mamy bardzo dużą liczbę dealerów w Polsce oferujących właśnie kampery spod marki Dethleffs. Krótko mówiąc, stabilnie, ale są pewne rzeczy, które należałoby poprawić.